Cześć wszystkim, witam Was w piątym odcinku serii, gdzie podróżujemy w świecie The Sims trzy. Jak widzicie, Wiktoria dotarła do Chin. E, już zebrałam trzy lapisy lazuli i teraz idziemy je dostarczyć. Topór Pangu. Wejdź do świątyni niebios, aby rozpocząć poszukiwanie topora Pangu. Wreszcie. <laughs> Wreszcie topór Pangu. Halo? Ale gdzie jest to? Dobra, już się przestraszyłam. <laughs> Ale na szczęście jest. Już myślałam, że to odrzuciłam. Dobra. Tak, jakbyście nie widzieli, topór Pangu to jest to, czego potrzebujemy do y, rozbijania tych głazów wielkich. Więc y, jestem bardzo <laughs> szczęśliwa, że w końcu będziemy go mieć. Świątynia Niebios wydaje się rozległa i niebezpieczna. Wiktoria musi postępować ostrożnie, jeśli chce znaleźć topór Pangu i uniknąć nagłej śmierci. Topór Pangu znajduje się w świątyni i czeka na odnalezienie. Dobra. Przejdź sobie tutaj. Co my tu mamy? Chyba nic e, ciekawego. O, tu mamy jakąś skrzynkę. Co tutaj jest? Też skrzynia. O, tutaj suszone jedzenie. Tutaj mamy pękniętą wazę. Dobra, idziemy dalej. Tutaj też jakaś skrzynia. Na dnie studni znajduje się sekretny tunel. Co chce zrobić Wiktoria? Przepłynąć, oczywiście. Eee, tutaj mamy jakiś klejnot, to sobie go zbierz. O, oczywiście pułapka. Eee, rozbrój. Okej. Dobra, zrobimy jej zdjęcie. Witaj, wielki poszukiwaczu przygód. Ja, legendarny topór Pangu, jestem ci na zawsze wdzięczny za uwolnienie mnie. Dołączę do twoich podróży i razem rozbijemy wszelkie wielkie głazy, jakie staną na naszej drodze. Topór Pangu jest magiczny. Wiktoria trzyma go w swoich rękach i czuje pulsowanie energii tak silnej, że mogłaby rozdrzeć samą ziemię. Wiktoria dobrze zrobi, wracając do Simazangła z toporem. Yy, nie. <laughs> Topór nam się bardzo przyda, więc... Dobra, tu mamy jakąś skrzynię. Stary stos monet. Dobra, rozbij głaz. Wow. Zbierz sobie to. <clears throat> Yy, nie to. Zbierz sobie to. Aha, tu będzie jakieś tajemne przejście pewnie. Badaj. A co, tu nie możesz przejść?
No, no to o co ci chodzi? Nie możesz tego zbadać. Okej. Dobra, to rozbij ten głaz. No przecież przejdziesz tu. Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Dobra, dostarczamy topór. Rozbić głaz. Zniszcz głaz blokujący wejście do świątyni gorących źródeł. Znajdź relikt dla Sima we wnętrzu świątyni i zwróć go Simowi. Rozbijamy ten głaz. Dawaj, Wiktoria. Pięknie. W ogóle ta muzyczka <laughs> za każdym razem przy rozbijaniu tych głazów. Majstersztuk. Majstersztuk, no. Majstersztyk. Na dnie studni znajduje się sekretny tunel. Co chce zrobić Wiktoria? Oczywiście przepływamy przez tunel. Dociera na dno. Ogląda tu niesamowity zbiór kolorów i kryształów. Kształtów. Boże, ja dzisiaj nie umiem czytać, naprawdę. E, nastąp sobie tutaj. Bierz sobie to, otwórz sobie skrzynię. Fragment sarkofagu. Zbadaj. Przepłyń przez tunel. Dobra, co? Uuu, co my tu mamy? E, pociągnij. Co tu się otwiera? Płytka. E, to też pociągnij daleko. Okej. Tutaj mamy skrzynię. Stos monet. Tutaj też sobie zbieraj te monety. Coś tu jeszcze jest do odkrycia. Te monety tutaj. I tu jest skrzynia. Torba pieniędzy. Dobra, i przejdź sobie przez drzwi. Zbadaj sobie tą studnię. Przepłyń najniższy obszar. Tu jest naprawdę mokro. Okej. E, przeczytaj sobie tą tabliczkę. Kluczem do harmonii jest znajomość właściwych kolorów umysłu i otoczenia. Popchnij. Popchnij daleko. I popchnij daleko. Dobra. Tu sobie nastąp. Ale czemu nie możesz przejść? Przejdź przez drzwi. No, wejdź tu. Okej. Czasem nie rozumiem, o co jej chodzi. Eee, nastąp tu. Przejdziesz? Nie przejdziesz. A jak to pociągnę?
Okej. Nastąp. No dziewczyno, <laughs> przecież dasz radę tu przejść. Nastąp. I co się stało? Nie wiem, co się stało. Okej. Badaj. A czekaj, wróć na powierzchnię, bo musimy iść jeszcze tu. Spróbuj to przekroczyć. E, zbierz sobie to. Nie to. Usuń. O, teraz tym toporem usuwasz. E, tu stawałam. Tak mi się wydaje, że tu stawałam. Stawałam. Badaj. Naprzód. Usuń. O, dobra, to będzie relikt, ale to najpierw sobie otwórz tę skrzynię po boku. Torba pieniędzy. Waza. I otwórz tu. Relikt z gorących źródeł. I symbol jaskini gorących źródeł. Dobra, otwórz sobie tą skrzynię. Wiktoria rozbija głaz. Przeszukuje cały grobowiec i wreszcie znajduje artefakt należący dla Sima relikt z gorących źródeł. To była niezła przygoda. Dostarcz relikt Simowi Zamku, aby otrzymać ostateczną nagrodę. Dobra, tu bierzemy sobie torbę pieniędzy. O, tu mamy jeszcze skrzynię. Fragment sarkofagu. No i dobra, no i zbadaj sobie to. No i wychodzimy tutaj. Właśnie zbadała legendarny grobowiec o nazwie, jaski-, o nazwie <laughs> Jaskinia Gorących Źródeł. Nie zatrzymuj się, czekają dalsze przygody. No ja nie umiem dzisiaj czytać, naprawdę, nie wiem, co się dzieje. Ale dobra, idziemy sobie dostarczyć ten relikt. O, widzę, że on tutaj na nas czekał. Haha, ten diabelski kawał skały nareszcie został ro-, zniszczony, rozbity na kawałeczki i to ja stoję przed nim zwycięsko. Cóż, do ciebie należało odwalenie tej roboty, ale to ja pociągam sznurki. Wyświadczasz mi wielką przysługę, rozbijając tę skałę. Mam nadzieję, że nagroda warta jest twoich wysiłków. Dobrze. Który mamy w ogóle poziom wizy? Eee, sześćdziesiąt jeden procent trzeciego. Dobra. Ja ją położę spać i widzimy się rano, gdzie będziemy szukać nowej przygody. Ciekawa notka. Porozmawiaj o skarbie z Simem Adesmin. Kwestia niewyraźnego napisu. Porozmawiaj o notce z Simem Simazi, aby dowiedzieć się o miejscu ukrycia skarbu Dong Hu. Głęboko w zakazanym mieście. Dostarcz klucz do skarbca Dong Hu Simowi Simazi, aby otrzymać antyczne monety. Znajdź klucz, ale gdzie mamy ten klucz znaleźć? <laughs> Aha, gdzieś tutaj. Dobra, spróbujemy tutaj nastąpić. Oj, przycięło się. <laughs> Dobra, badaj sobie te drzwi. E, zbieraj, zbieraj, czytaj. Na piętrze poniżej znajdują się moje najcenniejsze skarby. To forteca, do której zdołają wejść i przeżyć tylko najśmielsi z poszukiwaczy przygód. Podpisane Dong Hu. Dobra, zbierz sobie to. Przejdź przez te drzwi. E, ale czekaj, zbierz sobie te antyczne monety jeszcze. Dobra, teraz sobie przejdź przez te drzwi. Czy mamy klucz? Nie mamy klucza. Dobra, to chyba nie jest to miejsce w takim razie, no bo nie możemy tam dalej zwiedzić. Mamy jeszcze jakąś dziurę, więc ją sobie zbadamy. Użyj schodów. E, zajrzyj do tego sarkofagu i poopłakuj sobie szczątki. O, dobra. Zazwyczaj właśnie, y, opłakiwanie szczątek dużo daje. W sensie na pewno, y, na pewno coś otwiera. W sensie no zazwyczaj tak jest. Y, zbierz sobie te stosy i zbadaj. Okej. Okay. Użyj sobie tych schodów. <laughs> Użyj też tych schodów. Teraz się czuję jak we Francji, bo we Francji te grobowce wyglądają podobnie. Porozbijaj te głazy. Rozbij. Badaj, badaj, badaj. Dobra. Usuń to. Zbierz sobie. Przejdź przez te drzwi. Tutaj coś jest. Czekaj. <laughs> Muszę zobaczyć, czy coś tu jeszcze jest, zanim przejdziemy tam.
No właśnie, otwórz sobie skrzynię. Stary stos monet, pęknięta waza. Zbadaj sobie to. Okej. Nie wiem, co tam znalazłaś, ale jakiś relikt. Przejdź przez te drzwi. O, opłakuj. Nic się nie stało. Dobra, już sobie zjesz, już sobie zjesz. W ogóle nie wiem, o co chodzi, ale ja w tej serii nie patrzę na potrzeby, tylko patrzę jej na wyposażenie. Nie wiem dlaczego. E, weź sobie jeszcze prysznic. I zaraz pójdziesz spać. Jeszcze, jeszcze chwila. E, dobra, wróćmy sobie tu. Przejdź przez te drzwi. Aha, tutaj mamy... Dobra, to czekaj. Przejdź jeszcze tu. Weź sobie to. To usuń. Zbierz, zbierz. Zbierz sobie jeszcze ten stos, zanim pójdziesz spać. Yy, usuń. Wow! Tutaj ba grubo tych monet. Yy, usuń klucz. Wpadłeś w jakąś pułapkę. Usuń ten klucz. No kurde, rozbrój. Dobra, jest już zbyt zmęczona, więc kładę ją spać i widzimy się rano. Dobra, przejdź sobie przez te drzwi. W ogóle powiedziałam wam, że widzimy się rano, a tak w sumie to jest wieczór, <laughs> bo położyłam ją spać rano. Dobra, otwórz to. Kamienny klucz. Torba pieniędzy, spoko. E, dobra, popakuj sobie te szczątki. Popakuj sobie <laughs> te szczątki. Nie. Nie możesz oglądać tylko, dobra. Opakuj też te. Otwórz, otwórz. Tu zbadaj. I tutaj też zbadasz. Lapis lazuli. Fragment posążka. Badaj. Otwórz. Zbieraj, zbieraj, zbieraj. E, zbieraj. Dobra. Czy to wszystko tutaj? Chyba wszystko, więc pójdziesz sobie jeszcze tutaj. Przepłyń przez tunel.
Yy, pociągnij daleko. Dobra, yy, zjedz sobie. Gdzie jest jedzenie? <laughs> Tutaj. Zjedz sobie. Yy, weź to pociągnij i przejdź przez drzwi. Yy, to sobie zbadaj. Usuń. Zbierz sobie. Się nie dziwię, że była taka pęknięta ta misa, jak tutaj były, był ten stos na niej cały. Kamienny klucz półksiężyca. Ale chyba tutaj nigdzie już nam nie będzie potrzebny. Wydaje mi się, że wszystko zbadaliśmy już. Dobra, to idź dostarcz kamienny klucz. Targi o ostatnie szczegóły. Poproś Sima Ziyuan o pozwolenie na wejście i przeprowadzenie przeszukiwania skarbu, a następnie wróć do Sima Zi. Dobra, udało się ją przekonać. E, czekaj, Wiktoria, idź sobie siku. Kradzież złota wodza. Wejdź do skarbca Donghu, znajdź relikt i dostarcz go Simowi, aby otrzymać antyczne monety. Dobra, podejrzewam, że chodzi właśnie o ten skarbiec, co wcześniej go już odkryliśmy. Więc wsuniemy sobie ten klucz, wreszcie go mamy. E, no, znalazłaś ukryte drzwi, widzisz. E, coś tu jest? Nie. To użyj sobie schodów. Tutaj przeczytaj. Głupcze, nie jesteś wojownikiem, nie zdołasz pokonać moich pułapek. Oczekuję spotkania z twoim duchem. Dobra, przejdź sobie przez drzwi. Spróbuj przekroczyć. <laughs> Spanko. Wspaniale. Nie badaj, tylko spróbuj to rozbroić. Dobra. Przejdź przez te drzwi. No, tutaj można i spanko. No nie, no te pułapki są okropne. Najgorsze, jakie mogą być. Rozbrój. Hmm, weź ten klucz. Idź tam na stół.
Okej. Otworzyły się drzwi, ale my ich nie potrzebujemy. <laughs> Okej. Okay. Zbierz sobie nektar. Zbierz sobie ten nektar. Nie zbadaj, tylko rozbrój. Zjedz sobie coś. Dobra. Zbadaj. No miałaś to zbadać, a nie wchodzić w to. Eee, jak użyjesz prysznica, to zejdzie to osmalenie? Spróbuj. I zmień strój. Okej, jest git. Rozbrój. Badaj. Badaj. To będzie ciężki grobowiec. Zbierz łup. Badaj. <clears throat> O, rozbroiły się wszystkie pułapki. Tutaj. E, przejdź przez drzwi. O, weź sobie kamienny klucz. Weź kamienny klucz. Zbieraj. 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 No nie, no dlaczego takie coś jest, że nie możemy tego zebrać? Tak nie może być. Zbieraj. No nie. To mnie zdenerwowało. <laughs> Jak tak może być? Dobra, wsuń klucz. Co się dzieje, Wiktoria? Wchodzisz cały czas w pułapki. No, to rozbrój to. Moja droga. Zbadaj. Przejdź przez drzwi. Wow. Jakoś tu się da przejść? Badaj. Ale tak bez wchodzenia w pułapki. Yy. Badaj.
Nastąp. Dobra, zbierz to, zbierz to. Otwórz, otwórz, otwórz. Jezu, uwielbiam te chińskie znaki zodiaku, w sensie tą kolekcję. Szkoda, że są tylko trzy. Zbierz to, to i to. Jest tu coś jeszcze? Dobra. Coś tu jest jeszcze? Chyba nie. To teraz przejdź sobie tu i to pozbieraj. Jesteś śpiący. Naprawdę nie wyspałaś się przy tych pułapkach? Dziwne. Wsuwamy sobie klucze. Nastąp, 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 nastąp. Dobra. Pułapki mamy wyłączone. Pociągnij daleko. No jeszcze. Jeszcze z dwa razy możesz. To też pociągnij daleko. Ale tu się nie da przejść. Aha, to popchnij może. Dobra, drzwi się odblokowały. Udało się! Zbadaliśmy cały grobowiec. Otwórz. Otwórz. Skarb rodzinny. No to weź. E, zbieraj, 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 zbieraj. O, zapal kadzidełko. O, tu mamy do zbadania dziurę. Otworzyły się drzwi. Dobra, zbierz ten łuk. To też i to też zbierz. Tu sobie otwórz. U, tu mamy torby pieniędzy. Chyba wyjdziemy stąd bogaci. Bardzo. Bo już ostatnim razem jak patrzyłam, to mieliśmy z samych Chin teraz cztery tysiące w tych torbach pieniędzy. Ile teraz jest? Gdzie one są? siedem tysięcy czterysta. Daj prezent. No, na pewno. Są nasze pieniądze. <laughs> E, dobra, idź sobie tu, usuń to. Usuń też to. Zacięło się. Otwórz. Pęknięta waza. Dosyć blisko miałaś. Nareszcie, naprawdę brak mi słów. Kto by przypuszczał, że ten artefakt powróci na należyte miejsce w moim domu? Proszę, zatrzymaj resztę znalezionego skarbu, zasługujesz na to.
No a ty myślisz, że co? <laughs> Żebym ci to zostawiła? Dobra, Wiktoria. Pierwszy raz dzisiaj w tym odcinku będziesz spać w bazie wypadowej. Tylko gdzie ona była? Okej, Wiktoria wstała i jesteśmy na targu. Kupujemy właśnie sajgonki, bo chcę zjeść sajgonki, więc, więc jesteśmy. I będziemy teraz szukać przygody. Okej, musimy odwiedzić ogród mę-, mędrca, bo coś mi się zbugowało i wcześniej jak ona wstała, to nie szukało mi żadnych misji. I teraz za pierwszym razem też nie wyszukało, dopiero za drugim. Nie wiem, czasami się to baguje. Wiktoria mi ma wizję w ogrodzie mędrca. Przekaz nie jest jasny, ale Wiktoria wie, że następnym postojem na ścieżce pielgrzyma będzie Świątynia Niebios. W murach Świątyni Niebios Wiktoria doświadcza kolejnej krótkiej wizji. Ponownie obrazy są zbyt zamazane, by przekazać jasną wskazówkę, ale Wiktoria wie, że następnym przystankiem jest Smocza Jaskinia. We wnętrzu Smoczej Jaskini Wiktoria doświadcza ostatniej, mrożącej krew w żyłach wizji. Simazi musi szybko o tym usłyszeć, zanim Wiktoria za- całkiem zapomni wizję. Jest! Udało się! Osiągamy trzeci pozy- poziom wizy. Teraz możemy cieszyć się dłuższymi wakacjami i kupować nowe nagrody od specjalnego kupca. Właśnie jeszcze tego nie zrobiliśmy. Tę wizję wywołało dla ciebie posążek medytacyjny. Nie, nie mam wątpliwości, że jesteś Simem, o którym mówi przepowiednia. To ty musisz przywrócić spokój smoczej jaskini. Niestety nie mam pojęcia, jak mamy wejść do grobowca. Być może ktoś inny wie, jak ci pomóc. Dobra. <laughs> Możesz sobie w końcu... Wakacje kończą się za cztery godziny około, ale w końcu możesz sobie poćwiczyć sztuki walki. E, ona jest na trzecim poziomie, ale ćwiczyła w domu. Bo ostatnim razem jak byliśmy w Chinach, to właśnie też nie miałam czasu w ogóle na to, żeby ona sobie poćwiczyła. E, no ale poćwiczyła sobie w domu. Teraz mamy <laughs> jeszcze godzinkę. O, proszę, czwarty poziom, nowy pas. Dobra, możesz się popisać nowym pasem, pokaż. No, halo. Trudno, wyprawa dobiegła końca. <laughs> Dobrze, więc dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, gdzie polecimy sobie do Francji.